Hejka kochani, wow, nie wierzę, że to mówię, ale witajcie w moim pierwszym vlogmasie. Mogę mieć trochę chrypkę, bo ja zawsze rano mam taką, no po prostu czuć, że jest rano. Aczkolwiek nie aż tak rano, bo 9:35, kochani. Możecie zauważyć, że jestem w dresie, w bluzie, leginsach, warkoczyki. No, nie wyjściowy look, ale właśnie niedługo jadę na tenisa. Mam nadzieję, że nie słychać suszarki w tle. Jadę zaraz na tenisa, ale przed tenisem chciałam zrobić śniadanie, jednak nie wiem, czy ja zdążę. Trochę za późno dzisiaj wstałam, bo o 8:30 i po prostu nie wiem, czy się z nim wyrobię, bo miało być to takie bardziej większe śniadanie, trochę taki brunch. I chciałam nagrać, jak robię to śniadanie krok po kroku, bo będzie to jeden z przepisów. Już Wam mówię, o co chodzi. We vlogmasach właśnie nie wiem, czy będę nagrywała 24 vlogmasy, ale postaram się jak najwięcej nagrywać. Będzie zawsze jeden przepis. I dzisiaj chciałabym zacząć właśnie od takiego obfitego śniadanka. Także mam nadzieję, że się wyrobię, a jak nie, to po prostu zrobię go po tenisie, a teraz coś tam na szybko przekąszę. Okej, co jeszcze w każdym vlogmasie będzie prócz przepisów? Będą oczywiście kalendarze adwentowe i w tym roku mam aż 3. Dla mnie to jest bardzo dużo, bo ja praktycznie w ogóle nie mam kalendarzy adwentowych, prócz takich ze słodyczami. Właśnie planuję jeszcze czwarty kupić ze słodyczami jakimiś, no bo kalendarz adwentowy bez słodyczy, bez czekoladek to nie kalendarz adwentowy. No, ale zaraz Wam pokażę te kalendarze, no i oczywiście otworzę je, bo dzisiaj mamy 1 grudnia. A na dziś plan jest taki, że jadę na tenisa, śniadanko, które Wam pokażę. Zrobić fotę na Instagrama, bo dzisiaj nie mam co dodać. Muszę jechać jeszcze do Pepco dokupić parę dekoracji świątecznych, ponieważ jutro będę dekorowała swój pokój i prawdopodobnie już ubierała choinkę, bo choinka czeka. A dzisiaj jeszcze planuję Wam pokazać, co kupiłam z dekoracji świątecznych i chyba tylko dekoracji świątecznych, ogólnie świątecznych rzeczy. Ja jeszcze planuję Wam zrobić duży haul zakupowy, bo wczoraj jeszcze byłam w galerii i kupiłam trochę świątecznych dekoracji, także z chęcią Wam je pokażę, zanim udekoruję pokój. Dobra, także zobaczymy, która godzina i czy zdążę z tym śniadankiem teraz. Jest 9:40. No, wolałabym już po tenisie, bo naprawdę nagrywa się bardzo długo, <laughs> jak się coś gotuje. Nieraz już tak robiłam, także teraz sobie coś przekąszę, wrócę z tenisa i będzie super śniadanko.
A, wcale się z wami tak nie żegnam, no bo przecież trzeba otworzyć kalendarze adwentowe, zaraz wam je pokażę i pokażę, co dzisiaj jest w pierwszym okienku. Okej, to jest mój pierwszy kalendarz adwentowy i jest to kalendarz z herbatami, jak żeby inaczej. Zobaczcie, jakie fajne mamy tutaj mleczna droga, ananasowa, anyżowa, o tutaj <laughs> przysmak świętego Mikołaja. Pokażę wam jeszcze, co ja tutaj mam. Ten jest w ogóle jeszcze foliowany. I jest to kalendarz, w sumie nie jestem dokładnie przekonana, co tam w środku jest, ale pewnie jakieś takie pierdółki związane z właśnie tym serialem. Jeżeli ktoś nie oglądał Central Perk, to ich taka słynna kawiarnia i z tego widzicie, I'm watching Friends. No i mamy kosmetyczny. Miałam wielki dylemat odnośnie kalendarza kosmetycznego, bo było bardzo dużo fajnych z Nexa, z Maybelline i tak dalej, ale one były dosyć drogie. Jak patrzyłam, co w nich będzie, to tak w sumie średnio. Co prawda nie chcę patrzeć, co tutaj będzie, chociaż już trochę spojrzałam, wy też, ale dokładnie nie wiemy. Więc tutaj zaraz wam otworzę. Ja już tu otwieram, a zapomniałam wam powiedzieć, że jest on właśnie z Revolution Makeup. Makeup Revolution. Dobra, to może zaczniemy od tego. Ale odwróć, żebyś ty widział, żeby nie było widać tego syfu.
Hmm. It's okay here.
It's okay?
Yeah.
Sorki za moje włosy, już wam mówiłam, jadę zaraz na tenisa, zaraz je ogarnę po tenisie. Dobra, mamy pierwszy kalendarz z herbatami i szukam. Ojej, jak ja dawno tego nie robiłam! Chyba ostatni raz za dzieciaka otwierałam jakiś kalendarz adwentowy, bo nigdy nie miałam, jakoś tak zapominałam, potem był już 20 grudnia i mi się nie opłacało. Ojejciu. Dobra, gdzie jest ten pierwszy? Nie ma. A jest tu! Ojej, cieszę się jak dziecko, naprawdę. Tak, pierwszy, pierwszy. Adwentowa. Składniki: czarna herbata, skórka pomarańczy, jabłko, orzechy, wanilia, aromat. Wow, jeszcze przeczytamy dokładniej. Adwentowa. Ojej, jak pięknie nazwana. Adwentowa. O, to chyba będzie tak... Mam nadzieję, że to nie będzie tak po kolei, bo jak tak to zniszczyli mi wszystko. Chociaż i tak nie pamiętam, co jest po kolei. Adwentowa tak wygląda. Ze skórką pomarańczy. Super. Lecimy dalej. Dobra, i tak jak wam mówiłam, kalendarz kosmetyczny z Makeup Revolution. I jeżeli chcecie wiedzieć, skąd ja kupiłam te kalendarze, to wszystkie są z Allegro. Jakoś tak nie wiedziałam, gdzie kupić, a wolałam w jednym miejscu, więc jest jedyneczka i podejrzewam, że to będzie jakiś błyszczyk.
Zobaczcie w ogóle, w jakim fajnym opakowaniu to wszystko jest. Wow! Słuchajcie, ale bardzo fajna pomadka. To nie jest błyszczyk, to jest pomadka. Nie spodziewałam się, że będzie taka fajna. Zobaczcie, zrobię Wam od razu swatcha. Mam nadzieję, że Wy to widzicie. Prawdopodobnie nie do końca, bo jest tutaj słabe światło. No ale wow, bardzo fajna. Jestem pozytywnie zaskoczona i no cóż, czekam do jutra na następne niespodzianki. Dobra. Dobra, pierwszy. Gdzie jest pierwszy? Tutaj jest pierwszy, okej. No, powiem Wam szczerze, że z tego kalendarza się tak bardzo... O Jezu. No, trudno się otwiera. Przy... O matko, jakie słodkie to jest! Poczekajcie, muszę to jakoś wyjąć. O matko, zobaczcie. To jest mini kubeczek właśnie z Central Perku. Z tego serialu. Ojej, coffee. I słuchajcie, to mi się wydaje, że to jest gumka do ścierania, bo ma taki właśnie... No czuć, że to gumka do ścierania. No ale jakie słodkie, <laughs> słuchajcie, no ja jestem pod wrażeniem. Dobra, słuchajcie, także mamy kawusię, mamy herbatkę i piękną pomadkę. Słyszałeś, nie wiem? Lecę na tenisa. Bye! Do zobaczonka na śniadanku. Zostawię tak, żebyście mieli na widoku <laughs> misia Mikołaja klimatycznie. Nie wiem jak wy, ale ja ostatnio zaczęłam wszystko pić w słoikach, bo co prawda jest gorące, ale jest takie bardziej pojemne i widać wszystko. Ja lubię, jak widać herbatę. <laughs> Okej, kochani, ja już wróciłam z tenisa, przebrałam się w takie spodnie. Słuchajcie, to są moje ulubione podomowe spodnie. Ja je kupiłam w Primarku i one są takie sztosowe, bo są z wysokim stanem. Także jak się człowiek naje, to <laughs> nie widać. Są mega luźne, z takiego fajnego materiału, mega rozciągliwe. No i mam koszulkę. Jedna z moich ulubionych koszulek, t-shirtów. Jest to Justin Bieber i tutaj jest, ona jest taka wyprana specjalnie, taka jakby miała, nie wiem, <laughs> 40 lat. I z tyłu ma rozpisaną trasę koncertową po Stanach chyba, z Believe Tour.
Ale nie o tym. Wiem, czekacie na to tak samo bardzo jak ja, szczególnie po tenisie. Robimy śniadanko i ja po drodze wyszłam do piekarni, kupiłam 3 razowe bułeczki i kupiłam też tartę z wiśniami. Ja ostatnio robiłam ze śliwkami i z rabarbarem i wyszły sztos, a ta bardzo do mnie przemówiła, więc ją też wzięłam. Jedzonko.
Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be
Okej, nie nagrało się, jak wrzucam jajka, najpierw cebulę, potem paprykę. No ale wiemy, jak zrobić jajecznicę. Po prostu według swojego smaku też przyprawiamy. Ja już mam gotową i zaraz będę piekła, podpiekała bardziej chlebek, potem smażyła bekon.
and you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss it.
Ale chrupie. Słuchajcie, ja już kończę jeść i to jest przegenialne. Słuchajcie, nie chcę Wam robić teraz smaka, ale tak tylko mówię. A tak, kochani, wygląda backstage robienia właśnie takiego pysznego śniadanka.
Ooh, we'll be chilling and having a good, good time.
A część zmywania dla pana współlokatora. Nie no, tak naprawdę ja razem z Michałem mamy tak, że on zawsze zmywa, nieważne kto gotuje. W sensie, no, wstawia do zmywarki, a ja zawsze piorę. Więc taki mamy podział. Ale już niedługo, ponieważ nie wiem, czy wiecie, będę się przeprowadzała już do swojego mieszkania i nie będę mieszkała z Michałem, moim chłopakiem. I do tego mieszkania dzisiaj Was zabiorę, jednak nie pokażę Wam go całego, bo będzie na to osobny filmik albo vlogmas. Ale pokażę trochę mojego pokoju, no bo przecież będziemy dekorować mój pokój i też choinkę, która będzie w przedpokoju. No, także trochę zobaczycie, ale nie dokładnie. Powiem Wam szczerze, że jest mi smutno, że się wyprowadzam od niego, bo już ponad rok mieszkamy razem i tak on zawsze był na miejscu, nie musiałam się do niego dodzwaniać i w ogóle zawsze pomagał mi we wszystkim, a ja jemu, więc ciężko. Mam już tam wszystko gotowe, wystarczy tylko przenieść resztę moich ubrań. No ale nadal tam nie mieszkam, bo raz nie ma tam kota, a chciałabym bardzo już z kotem. A kota przywożę właśnie w niedzielę albo poniedziałek, czyli 7 albo 6. Jak już będzie kotek, to będę musiała już mieszkać, bo kotkiem też trzeba się zająć. Bardzo za nim tęsknię, chorobliwie za nim tęsknię, cały czas sobie puszczam jakieś filmiki, jakieś zdjęcia, które moja mama mi wysyła, bo ona się opiekuje nim w moim rodzinnym mieście Przasnyszu.
No ale jak już będzie kotek, to ja też będę musiała się już przeprowadzić. Ja nie lubię się przeprowadzać i tak dalej. I tego klimatu, zaklimatyzowania się na nowo. Dobra, kochani, ja się idę ogarniać. Przebiorę, ogarnę, umaluję i zdjęcie muszę zrobić. Zobaczcie, właśnie teraz przyszła mi paczka z Zalando i chcę ją bardzo otworzyć, bo kupiłam te rzeczy na Black Friday i tak mi się mega spodobały takie ogrodniczki z Tomiego i one są mega cute, więc mam nadzieję, że one będą na mnie dobre. Zamówiłam 2 razy XS, więc no muszą być dobre. Co tam jeszcze zamówiłam? A, golfik! Tak, w takim fajnym brzoskwiniowym kolorze. Musiałam wyjść na klatkę, bo w moim lustrze po prostu brak światła. Tak, to tak wygląda. Jeżeli chodzi o ogrodniczki, to super. No, golfik mógłby być trochę taki ściślejszy, ale też jest chyba ok. Słuchajcie, do zdjęcia ubrałam właśnie te nowe ogrodniczki i czerwoną koszulkę. Bardzo fajnie to pasuje i zobaczcie, co włożyłam. Trochę jest tutaj żółte światło, ale już niedługo będę nagrywała u siebie normalnie w mieszkaniu, a tam mam lampy i tak dalej, także będzie lepiej, ale whatever. Dobra, widzicie to zdjęcie, co prawda nie widzicie go fajnie tak dokładnie, ale tak, tutaj jest takie mega niebo. Zrobiłam jednak to zdjęcie na balkonie. Biorę się za jedzenie tarty, a potem jadę do Pepco. Nie potrafię jeść bez oglądania czegoś. Ja zawsze a to na telefonie, czy TikToka, czy cokolwiek na YouTubie. Słuchajcie, ja nawet nie włączam sobie jakichś ciekawych filmików na YouTubie, tylko po prostu pierwsze lepsze, jak nie mam co oglądać, bo musi coś w tle lecieć. Ja nie wiem, czy tylko ja tak mam, to jest bardzo złe. Jak oczywiście jem z kimś, na przykład z chłopakiem albo z koleżanką tutaj w domu czy coś, to nie muszę, bo dla mnie to już jest, wiecie, że razem jemy, ale jak sama jem, to ja muszę coś oglądać i ja teraz oglądam fajny serial The Crown, Korona. No i jest o... Jak ja nie lubię historii, to ten serial mi się tak spodobał. Jest on o historii monarchii Anglii w latach tam od, nie wiem, od 30 któregoś do nie wiem którego, bo jestem dopiero na 5. odcinku i muszę dokończyć, zostało mi 20 minut, więc idealnie na tą tartę. Ja lecę jeść tartę, a zaraz otworzę Wam paczkę, bo przed chwilą był u mnie kurier z firmy Tart. Także słuchajcie, <laughs> lubię taką grę słów. Tarta, firma Tart. Ja, Geld. Słuchajcie, teraz dopiero jest żółto, ale nawet tak wiecie. Sexy.
We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter.
Okej, mam nadzieję, że mnie dobrze widać. Otwieram już paczuszkę.
Zobaczcie, to są takie świąteczne zestawy z firmy Tarte. Wow, zobaczcie! Paletki. To widziałam w Sephorze, ten zestawik. Jest to korektor Shape Tape i mini maskara. Zestaw pomadek. A to co to? Work from home. To nie wiem, co to jest. To nie jest z firmy Tarte, ale zaraz zobaczę. Ojejciu, słuchajcie, czuję się jakby, nie wiem, już były święta. Trzy maskary w jednopaku. Tego nie próbowałam jeszcze nigdy, ale ten i ten, ta i ta maskara jest sztosem. I mamy też taką małą paletkę. I na koniec mamy choineczkę z mini olejkiem z marakui. Mam już wybraną osobę na Instagramie, która spełniła wszystkie warunki losowania, czyli obserwuje mnie, wstawiła planszę na swoje Instastory z oznaczeniem mnie, napisała, że dołącza do zabawy i jest aktywna na moim koncie na Instagramie, także wybrałam Martę Sobierajską. Tak. I tutaj będę losowała dla niej rzeczy, które przed chwilą widzieliście. O! Słuchajcie, to są rzeczy, które będziecie mogli wylosować. To znaczy ja wylosuję i wylosuję też osobę, która właśnie dostanie ten jeden gifcik ode mnie. I pamiętajcie, że w niedzielę, jak losuję osobę, to ma gwarantowaną książkę moją z moim podpisem. Jeszcze raz gratuluję i to leci do Ciebie, no i z małą jeszcze niespodzianką. <laughs> Te dwie torby są z Pepco i mnie dosłownie trochę pogięło, bo ja wiedziałam, że w Pepco są fajne rzeczy i z roku na rok są coraz lepsze, nie tylko jakościowo, ale też i wizualnie. Ale w tym roku naprawdę przesadzili. Są takie śliczne rzeczy i nie moja wina, że wszystko pasowało tutaj do mojego pokoju, naprawdę. Ale zacznijmy od haulu. Słuchajcie, super, super, że mam się z wami czym podzielić, bo ten rok był naprawdę obfity, jeżeli chodzi o dekoracje, nie tylko świąteczne, ale ogólnie, bo ja się wprowadzam do tego mieszkania, więc myślę, że za rok już będą mniejsze zakupy, chociaż mój chłopak mi mówi, że będzie to samo <laughs> w rok w rok, ale trzymamy się tego, że to będzie wszystko na lata. Kupiłam wczoraj w Carrefourze bardzo dużo bombek, bo były tanie i fajne, ale brakowało mi jeszcze takiej... Jeszcze tyle mi brakowało, także kupiłam takie. I ja je kupiłam za 10 zł. One nie są jakieś takie, wiecie, stabilne, ale wyglądają bardzo ładnie. Dobra. Następne rzeczy to są poszewki.
Poszewki na poduszki. Tutaj muszę, o, to jest pierwszy do... Bardzo fajna. Jest naprawdę przesłodka. No właśnie, a propos poduszek, to jeszcze w Pepco kupiłam 4 poduszki, bo nie miałam poduszek, a musiałam na coś nawlec. Te piękne poszewki i one kosztowały... Jedna kosztowała 15 zł. No ale wiecie, patrząc na to, że to jest takie trójwymiarowe i w ogóle bardzo fajne, to myślę, że do przeżycia. To taka choineczka, taka właśnie z wełny i gdyby ona nie była w tym kolorze, jakim ona jest, czyli takim miętowo-zielonym, to bym jej nie wzięła, ale jak jest w takim kolorze, to musiałam ją wziąć, bo mój pokój ma właśnie takie kolory podobne <laughs> i ona super będzie tutaj pasowała. No zobaczcie, jest prześliczna. Dalej, jeżeli chodzi o takie figurki, to kupiłam również takiego reniferka. Też bardzo fajny, zobaczcie, na biurko albo na jakąś szafeczkę. Jeszcze zobaczę, gdzie go położę. On kosztował 10 zł, a ta choineczka 20. Dobra, dalej mamy taką gwiazdkę. Ona kosztowała 8 zł. Jest mega czadowa. Dobra, bez żartów. Ja to montuję od 15. Jest prawie godzina 18, a ja mam 20 minut i 1 sekunda. Podsumowując, ja trochę przesadziłam z tym pierwszym dniem. Sądziłam, że nie będę miała co pokazać, a jednak się okazało, że <laughs> zbyt wiele mam do pokazania. Dlatego będę musiała to skrócić, słuchajcie, do tych 20 minut, a kontynuację, czyli dalszą część mojego haulu zakupowego z rzeczami świątecznymi zobaczycie w drugim vlogmasie, czyli jutro. Więc mam nadzieję, że się za to nie złościcie, po prostu obejrzycie dalszą część, a ta dalsza część to jest naprawdę 8 minut bite. <laughs> Mam nadzieję, że to skrócę. No, także ja się cieszę bardzo, że no wiecie, lepiej mieć więcej niż mniej. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Buziaczki, komentujcie choinki, dajcie łapkę w górę, zapraszam też na mojego Instagrama i widzimy się jutro. Pa!